Cześć kochani! Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na webinar, który odbędzie się czwartego lutego o godzinie dziewiętnastej, podczas którego skupimy się na wykorzystaniu potencjału, jaki daje nam ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wszyscy wręcz z ekscytacją, myślę, czekaliśmy na początek tego roku, kiedy w końcu Jowisz wejdzie do znaku Ryb. I proszę bardzo, mamy Jowisza w znaku Ryb, dając nam tym samym ogromne wsparcie i błogosławieństwo dla całej ludzkości. Bo Jowisz w znaku Ryb to, można powiedzieć, najlepsza wersja Jowisza, jakiej możemy się spodziewać. To nieograniczony wręcz potencjał. Więc teraz, w tym właśnie czasie, mamy szansę skorzystać z tego wielkiego potencjału, który tylko czeka, aby wyciągnąć do niego rękę. To czas podnoszenia kolektywnej świadomości, budzenia tych, którzy oczywiście są na to gotowi. To ogromna zmiana energii, która powoła do życia tę część nas, która przez większość życia była uśpiona. Obudzi nasze talenty, skieruje naszą uwagę do wewnątrz, aktywując nasze pole serca, abyśmy ocknęli się z tego letargu, z tej hipnozy zaserwowanej nam przez tych, którym nawet nie będziemy tu poświęcać ani czasu, ani uwagi. I zacząć w odpowiedzialny sposób kierować swoje życie i starać się być w końcu tym kreatorem własnego życia. Ta energia Jowisza dodaje naszemu działaniu ogromnej ekspansji, sprawiając, że wszystko, co będziemy teraz, właśnie teraz, w najbliższych miesiącach robić, przyniesie stałe zmiany. I to na kolejne co najmniej dwanaście lat. Ale dodatkowo niesamowitym wydarzeniem będzie koniunkcja Jowisza z Neptunem w znaku Ryb właśnie, która odbędzie się dwunastego kwietnia. A ten aspekt jest niezmiernie rzadki i ostatnio miał miejsce w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku. Kiedy Jowisz z Neptunem spotykają się w znaku Ryb, daje nam to możliwość, po prostu nie przesadzając, spełnienia naszych marzeń.
Ale żeby tego dokonać, nie wystarczy być w tym czasie na Ziemi i po prostu siedzieć i czekać. Musimy się do tego przygotować. Pracować nad podnoszeniem naszych wibracji każdego dnia, nad kreowaniem naszej rzeczywistości w skuteczny sposób, odpowiednio zarządzając naszą energią i wykorzystując własną moc. Moc twórcy, którą wszyscy posiadamy, a została nam ona odebrana na wiele tysiącleci. Teraz przyszedł w końcu czas, kiedy wszechświat ogromnie nas wspiera. Wspiera nas na drodze do odrodzenia się. Nasza Ziemia również przechodzi proces wzniesienia. Tylko że ona ten proces generalnie już zakończyła. Jej wibracje ciągle wzrastają. Z jednej strony dając nam możliwość zestrojenia się niejako z jej częstotliwością i pociągnięcia nas w górę. Z drugiej strony jednak tych, którzy będą opierać się tym zmianom i pozostaną w tych starych strukturach, starym schemacie rzeczywistości, oni będą niestety w pewnym momencie, jak gdyby nie będą w stanie już znieść tych wyższych częstotliwości i to będzie duży problem. Ten proces już się dzieje, dzieje każdego dnia i nie jesteśmy w stanie tego zatrzymać. Ziemia przechodzi swój proces transformacji, jak my, każdy z nas. I możemy iść z prądem tych cudownych zmian i wykorzystać ten potencjał, zjednoczyć się z tą energią i wykorzystać ją do własnego wzrostu. Bo teraz zadaniem każdego z nas przede wszystkim jest właśnie zadbanie o swój poziom wibracji, nauczenie się utrzymywania tego stanu i ponowne zjednoczenie się z całym wszechświatem, ponowne stanie się częścią galaktycznej rodziny. Musimy obudzić w sobie znowu tę wrażliwość, aby za pomocą naszej intuicji, empatii móc odczytywać znowu ten subtelny strumień płynący do nas informacji, zarówno z kosmosu, jak i od Matki Ziemi. Musimy opanować dostrojanie się do tych częstotliwości i korzystanie z tego dobrodziejstwa. A ten czas, właśnie teraz, do tych praktyk jest wręcz idealny. Mając tę świadomość i poprawnie wykorzystując ten wibrujący wokół nas potencjał, możemy teraz dokonać prawdziwych cudów, myślę, w naszym życiu. Jowisz jest mitologicznym panem nieba, którym rządzi wraz ze swoją małżonką Juno, inaczej Junoną, zachowując harmonię pierwiastka żeńskiego i męskiego. Jednak rządy patriarchatu ostatnich tysiącleci wycięło ją niemal z pamięci ludzkości. Bo któż nie słyszał o Jowiszu? Bogu wszystkich bogów, prawda? Czy Zeusie? Greckim Zeusie to ta sama energia.
Ale to właśnie Juno jest tą, która przynosi ludzkości światło. Jest opiekunką kobiet, małżeństwa, płodności, miłości, której symbolem jest owoc granatu w jej dłoni. W starożytności była najbardziej poważaną boginią, na której cześć odbywało się święto światła drugiego lutego. U Celtów była to bogini Brygida, a święto nazwano Imbolc. A w Grecji była to Hera, w Egipcie Izyda i też energia Hekate. Jednak to ta sama potężna żeńska energia, przynosząca nadzieję, miłość, płodność, przynosząca pierwsze oznaki życia w postaci właśnie życiodajnego światła. To odwieczne święto radości, płodności, miłości i potężnej kobiecej mocy, wsparte potężnymi kosmicznymi aspektami. A dziewiątego stycznia Wenus przeszła swój punkt gwiazdowy, o czym opowiadałam Wam w poprzednich nagraniach. To bardzo ważny moment. Teraz właśnie odradza się Wenus z gwiazdy wieczornej w gwiazdę poranną z kolei. A to wszystko w znaku Koziorożca się dzieje. A Wenus w Koziorożcu to aspekt mądrej matki, energia Aja Sofia. To czas, kiedy tworzymy nowy fundament, nową strukturę materii, w jakiej żyjemy. To czas przerywania też pokoleniowych karm, programów. I to my teraz możemy właśnie uzdrowić nie, nie tylko nasze życie i wpłynąć na przyszłość naszego rodu, ale również na poprzednie pokolenia. To czas porządków i przygotowywania przestrzeni do zaproszenia nowego. I właśnie tym zajmiemy się na początku naszego webinaru. Opowiem Wam, jak prawidłowo oczyścić własną przestrzeń, w której żyjemy na co dzień i wprowadzić do takiej oczyszczonej przestrzeni wspierającą energię. Jak tworzyć wspierające pole ochronne dla naszego domu i dla nas samych. Następnie przejdziemy do prawidłowego sformułowania naszych intencji i porozmawiamy o tym, jak kreować, żeby zmaterializować. Wesprzemy się wspaniałymi energiami, które będą nas wspierały czwartego lutego. A będzie to naprawdę czad. <laughs> Wenus i Merkury będą już w biegu prostym. Uran od pełni, która miała miejsce osiemnastego stycznia, jest już w końcu po pięciu miesiącach w biegu prostym. I tym samym wszystkie planety wysyłają w naszym kierunku pomyślny wiatr i motywując nas do działania, będąc w biegu prostym.
A tym momentem otwarcia nam szeroko drzwi do kreowania pięknej przyszłości będzie nów w Wodniku pierwszego lutego. A drugiego lutego z kolei mamy przepiękne Święto Światła, gdzie Juno będzie w koniunkcji z Plutonem, a to już aspekt odbudowania naszej ludzkiej mocy, dzięki której generalnie możemy wszystko. Trzeciego Księżyc będzie tworzył koniunkcję z Jowiszem, a czwartego Marsa, czwartego lutego Mars, obecny w znaku Koziorożca, syn Jowisza i Juno zresztą, będzie tworzył sekstyl ze swoim ojcem Jowiszem. Taka energia z kolei pomoże nam skonkretyzować nasze plany i niejako osadzić je w realu. Też czwartego lutego Słońce ustawi się w koniunkcji z Saturnem, co ostatecznie zatwierdzi nasze kreacje i zmaterializuje je, tworząc zdrowe struktury dla naszych marzeń, co jest bardzo ważne. Myślę, że nie można wymarzyć sobie lepszego dnia na zasianie ziaren światła, które tego dnia osadzone będą w żyznej glebie i odpowiednio pielęgnowane i zasilane naszymi wysokimi wibracjami zmienią się po prostu w cuda w naszym życiu. Kochani, dla wszystkich uczestników tego webinaru przygotuję wcześniej indywidualne aspekty właśnie Jowisza w Rybach oraz asteroidy Juno podczas Święta Światła, więc wcześniej będę prosiła o przesłanie Waszych szczegółowych dat urodzenia, żebym zdążyła z przygotowaniem tych ważnych danych, bo na ich właśnie podstawie będziemy omawiać sobie, jak pracować z tymi Waszymi indywidualnymi potencjałami. A na koniec poprowadzę dla Was medytację, podczas której będziemy budzić nasze potencjały i siać ziarna światła, z których wykreujemy naszą wymarzoną rzeczywistość. Wszystkie szczegóły organizacyjne znajdziecie w opisie filmu, a ja dzisiaj pozdrawiam Was świetliście i do zobaczenia wkrótce. Pa!